Nazywam się Anita Marczyńska.
My name is Anita Marczyńska.
Chciałam się z wami podzielić tym, co ostatnio przeżywam. I
I would like to share with you what I, what I experienced last time.
dzwoniła do mnie ostatnio moja kuzynka
My cousin called me last time
i pyta, co u mnie. I
and she asked me how I'm doing.
w mojej głowie pierwsze, pierwsze co mi przyszło, to chciałam jej powiedzieć, no nic, no stara bieda.
And the first thought in my head was like, oh, nothing, it's the same like before.
I tak słyszę, słyszę to w swojej głowie i mówię, ale to, to głupie jest. Po prostu u, y, wyswobodzę coś do swojego życia, czego tak naprawdę nie ma.
And then, and I, but I feel inside that what I, that the thing which I think about is stupid. I will, uh, I will uh, release something from my inside what, what brings something bad to my life.
I wbrew temu powiedziałam do niej, no jest super, jest pasmo nieustających sukcesów. I słyszę od niej, no jak tak możesz?
And no matter of that, uh, uh, what, what I felt inside, I, I said, I have a lot of success uh, in my life. And then she said, how it's possible? How, how can you do like this?
I, i w tym momencie właśnie uświadomiłam sobie, ile y, sami wyswabadzamy zła do swojego życia. Tak naprawdę y, to, co gdzieś tam wrosło w nas i nawet nieświadomie, y, po prostu wyswabadzamy to. Przecież y, Bóg powiedział, że w naszym słowie jest moc. Czyli nie...
And then, uh, and then I've uh, realized how much evil we release to our lives the, through, through the words which we say.
Okay. Y, I zaczęłam się nad tym wszystkim zastanawiać, tak, bo, bo tak, kuzynka z takim, z pretensją do mnie,
And I was thinking about this. My, my, uh, uh, my cousin was a little bit against me because of that what I said.
więc y, mówię, dlaczego? Co jest takiego w tym, że po prostu człowiek mówi, że jest mu dobrze?
And, and then I was thinking, how, how it is, why, why uh, mostly, why, możesz powtórzyć?
Co jest w tym złego, że wyswobadzamy coś dobrego do, do naszego życia?
What, what is wrong with that, that we release the good things to our lives?
I, i po prostu doszłam do tego, że wyrośliśmy w jakichś stereotypach, coś od dziecka w nas włożono.
And then I realized that, that we were growing up in, uh, in something since the childhood, that they've put something, something bad inside of us.
A że w naszym kraju większość wyrosła w tym w narzekaniu, bo mamy w tym mistrza, że jesteśmy mistrzem w narzekaniu i przeklinaniu wszystkiego, co, co jest wkoło nas i siebie samych.
Okay, and, and uh, of course, uh, growing in the country, it's going about Poland, which is the master in complaining, uh, complaining about everything what is around.
I po prostu zaczęłam rozważać to i rozciągać to w swoim życiu, tak?
And I started to think about this and to, to, to make it wide in my life.
Że po prostu kiedy rano wstaję i nawet jeśli mi się nie chce, mówię: wow, super, będzie cudowny dzień, wszystko się uda, wszystko będzie super.
So, for example, when I wake up, I, I proclaim, I say that it, this is the great day, everything will be all right, everything will be just great.
I przychodzą, przychodzą pewnie różne rzeczy, tak? Do, do, do życia, różne sytuacje, które, które nie zawsze są miłe i, i które są ciężkie. Przeważnie w firmie.
And of course, there are coming many things in our life which, which are uncomfortable, not nice, uh, in everyday life. For example, in the company.
I wtedy, wtedy właśnie zawsze wstaję i mówię, będzie dobrze, nie ma, nie, nie ma tego, co, co po prostu by mogło mnie przemóc. Przecież mam Jezusa. Jezus jest większy niż każdy problem. On podniósł każdy problem na, na krzyżu.
And even if it's happening, I stand and I say directly, it will be all right. I have everything wha-, what I need. I have Jesus, which, which took everything on him. So there is a, uh, there is no option that it will go wrong.
I mieliśmy taką śmieszną sytuację z Norbim, kiedy rano wstałam, szybko się zbierałam, bo tam na siłownię jechałam.
And there was a funny situation when, uh, when we wo-, uh, when I, I woke up in the morning, I was going to go to the gym. I was, uh, in a rush, let's say.
Mąż mówi do mnie, ja dzisiaj chyba nie pójdę do pracy, wszystko mnie boli, mam gorączkę i w ogóle. Ja tak stoję, patrzę na niego.
And, and, and then my husband said to me, oh, probably I will not go to work today. I have pain in my body. I have headache. Oh, I feel not, not good.
Więc jak podeszłam do łóżka, nad, nad łóżkiem stała woda mineralna.
So, so when I, when I stepped too close to bed, and above the bed was uh, mineral water.
Wzięłam tą wodę i mamy kwiatek nad łóżkiem, więc tak stanęłam, patrzyłam na ten kwiatek.
And I took the took that water. I was looking on the, on the plant which was, uh, there on the top. I was looking on this plant.
W międzyczasie odkręciłam tą wodę, mąż tak patrzy na mnie, mówi, coś z tym kwiatkiem nie tak?
Meanwhile, I opened the water, and, and then my husband asked me, is anything wrong with this, with this, uh, flower, with this plant?
I wylałam mu tą wodę na klatę.
And I, uh, spread this water on him, on his chest.
<laughs> I w momencie mówię mężowi, widzisz, nic cię nie boli, nic ci nie jest, jesteś zdrowy, to tylko Matrix.
And, and then, then, then I said to him, you see, you don't, you don't have any pain.
I odwróciłam się i wyszłam.
You are very healthy. There is nothing wrong with you. It, it's only the matrix.
I pojechałam na siłownię, potem y, przyjeżdżam do pracy, patrzę, mąż już jest w pracy. Pytam się, i jak się masz? No zdrowy jestem, nic mi nie jest.
And then I went to the gym. Later I come to, to, to our company to work, and I see my husband, very uh, good feeling. And I ask, how are you? No, it's okay. I, I don't, do not feel anything bad.
A gdybym pozwoliła mu zostać w tym stanie, w którym był, to pewnie by poleżał z tydzień.
And if I could let him stay in the condition he was in the morning, he could probably lay on the bed for a week.
Także tak naprawdę wszystko jest w naszej głowie i czy po prostu nie możemy sobie pozwolić, żeby to nad nami zapanowało.
So actually you can see that everything is in our mind, and we cannot let, uh, we cannot let it take the control over us.
I mieliśmy też kolejną taką śmieszną sytuację. Moja córka, która jest niewierzącą osobą, ma dwadzieścia trzy lata, pojechała z samochodem na wymianę oleju.
And, and there was another situation when my, when my daughter went, uh, with the car to, to change the oil in, in this car.
I przed tym wyjazdem jeszcze zapytała Norbiego, bo mówi do niego tato, tato, ile będzie mnie to kosztować? I Norbi tam strzelił, że pięćset złotych.
And before, and before she went away, she, she was asking uh, Norbert, uh, hey Papa, Papa, how, how, how it's gonna cost me, how much it will cost? And, and then he said around five hundred uh, zloty.
No i pojechała do tego pana, wymienił jej ten olej i mówi do niej, no to będzie trzysta złotych.
And then she went to this man, and, uh, after everything, he, uh, she asked how much to pay. He said three hundred zloty.
A ona do niego, nie, to kosztuje pięćset złotych, bo tata mi powiedział.
And then she said to him back, no, it cost five hundred zloty because my father told me that.
I po prostu zaczęła się kłócić z, z, z właścicielem tej firmy, ile ona ma zapłacić.
And she, she started to fight with the owner of this company how much she's supposed to pay.
I to było właśnie też dla, dla mnie to było takie świadectwo,
For me it was testimony.
że tak naprawdę tak powinniśmy podchodzić do słowa, które powiedział nam Bóg i tak go stosować do swojego życia.
And how, looking on that, I, I realized how we should, uh, how we should, uh, do with the word which God said to us.
Mamy być jak dzieci, bo dziecko po prostu powiedział tata, więc tak jest i amen, nie ma nic innego.
We, we need to we need to be like the, like children, because Father said something and, and that's it. There is nothing, nothing other.
Tak, <laughs> na, na tyle. Dziękuję bardzo.
This thank you, thank you very much.